Ja pierdzielę, jestem. Słuchajcie, ja wbijam na halę, stoję przed wszystkim, zaczynam gadać, a gość zaczyna machać do mnie. Pustynny wzór. Idziemy do wojska w końcu. Będziemy latać F szesnaście. Shit, man. Co się dzieje?
Mieliśmy zgłaszalni, była i rejestracja, i nazwiska.
Jasny pierun. Beka, opowiem wam potem wszystko. Eee, nie zrobiłem w ogóle rozgrzewki, więc to będzie tak naprawdę moja rozgrzewka i pokaz. Więc mam nadzieję, że, że wszystko wyjdzie. Słuchajcie, ja wbijam na halę, stoję przed wszystkim, zaczynam gadać, a gość zaczyna machać do mnie. Mówię, kurde, co jest grane? <laughs> Ja nie mogę.
Trochę innej roli tym razem, no ale
Ja cię, serio, totalnie w ogóle mi przez myśl nie przeszło, że tutaj możesz być, nie? Od ilu lat już?
jak zawsze dał radę.
<laughs> Od ilu lat już? Tutaj?
Ja nie jestem tutaj, jestem z Poznania, ale to są Mistrzostwa Wojska Polskiego.
A to przyjechałeś sobie tylko tutaj.
Tak, tak, tu jest z całej Polski ekipa teraz się zjechała.
A, okej.
Ja są Mistrzostwa Wojska Polskiego w Koszyku.
Ło cholera. No to elegancio, to powodzonka.
Działamy, działamy.
Pozostanie w bieżni tylko w przypadku niekorzystnych warunków atmosferycznych, opady deszczu, śniegu, temperatura poniżej pięciu stopni. No, czyli jak jest ciepło, to biegamy na dworze. A jak jest zimno, jest ciężko, to tutaj.
Oczywiście chciałem wam tutaj dużo rzeczy pokazać, ale no z wiadomych względów po prostu nie mogę. Ale przejechaliśmy w takie miejsce, gdzie naprawdę szczęka opadała. W niektóre miejsca po prostu nie mogliśmy wejść, mogliśmy tylko z daleka patrzeć. Widziałem też, jak samoloty lądują. Kurde, powiem wam, aż, aż ciary przechodzą. Coś niesamowitego. W ogóle taka akcja, że przyjechaliśmy i e, wszedłem do szatni, poszedłem do łazienki, w łazience już mnie wołają, już, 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 nie? <laughs> Gdzie ja po dwóch godzinach snu wyszedłem, przebrany od razu, bez rozgrzewki, hop, ale tak serio, bez rozgrzewki, bez, tak bez. Dostajesz piłkę, przebrany i od razu sru. E, ale no nie, bez wymówek, bo tutaj wszyscy byli gotowi, to już super, naprawdę bardzo się cieszę, że jestem w takim miejscu, e, że tutaj mnie wojsko zaprosiło po tak naprawdę meczu Marcina Gortata, tak mi się wydaje. Naprawdę zobaczyć to wszystko i być zaproszony tutaj w takie miejsce, to jest czysta, czysta przyjemność i bardzo, naprawdę bardzo dziękuję za pilnowanie naszej pięknej Polski.